Zagramy La Cucaracha.
Ale to było tak, że siedzieliśmy na matematyce, pani coś tłumaczyła przy tablicy. No i ja patrzę na nią i na tą tablicę i tak tylko czuję, jak mi się tu jego twarz tak zbliża. A on: ale ty masz długie rzęsy!
Wódka jest dla ludzi.
No to za tego pana młodego, nie? I wesele.
Wesele! Wesele! Ja się Sebusia pytałam, czy się cieszy, że ten... Tak, cieszę się!
No, przyprowadzamy tu pana młodego, ale pani młodej tu nie widać.
Potrzebujemy
30. Dwie flaszki dajemy.
Oferujemy bardzo ładny koszyk.
Pięknie wyglądasz.
Ty też pięknie wyglądasz. No i co, warto było?
No.
Przywitajmy młodą parę ogromnymi brawami. Gratulujemy.